Od kilku lat Karolina Gilon powszechnie uważana jest nie tylko za jedną z najpopularniejszych, ale także najgorętszych gwiazd polskiego show-biznesu. Prowadząca Love Island od lat rozpala zmysły swoich wielbicieli śmiałymi kadrami w mediach społecznościowych, wśród których można nawet trafić na takie, gdzie celebrytka pokazuje się niemal kompletnie nago. Te widoki jej fani z pewnością zapamiętają na długo. Karolina Gilon pokazała się niemal kompletnie nago. Karolina Gilon to postać, której raczej nikomu przedstawiać nie trzeba. Urodzona 10 grudnia 1989 roku celebrytka od lat jest jedną z najpopularniejszych gwiazd polskiego show-biznesu. Choć zaczynała ona karierę w modelingu, między innymi jako uczestniczka piątej edycji Top Model, to z czasem postanowiła zmienić swoje plany, rozpoczynając podbój świata polskiej telewizji. W latach 2016 do 2019 była prowadzącą program TTV Druga Twarz. Jesienią 2019 roku nastąpił przełom w jej karierze, gdyż to właśnie wtedy zaczęła ona prowadzić kultowe już randkowe show Love Island. Wyspa Miłości, w którym występuje i z którym kojarzona jest do dziś, nie jest tajemnicą, że jednym z powodów, dla których Karolina Gilon zaistniała w polskiej telewizji, jest jej nietuzinkowa uroda oraz to, że nie wstydzi chwalić się swoimi wdziękami. Choć przez lata swojej telewizyjnej kariery naprawdę mocno się zmieniła, to niezmiennie przez wielu jest uważana za jedną z najgorętszych gwiazd polskiego show-biznesu. Niemała w tym zasługa niezwykle odważnych kadrów, którymi Karolina Gilon bez skrępowania chwali się w swoich mediach społecznościowych. Na Instagramie Karoliny Gilon nie brak śmiałych kadrów, na których prowadząca Love Island kusi wdziękami w bikini, a także takich, na których można ją zobaczyć niemal kompletnie nago.